Cześć. Dzisiaj na moim vlogu wrócę do sprawy z lutego tego roku, aby Wam pokazać, co staje się z działaczami Ziobry, hejterami, którzy lojalnie wykonują zadania powierzone przez swoją partię.
Więc miejsce 6 gorąco polecam wszystkim mieszkańcom.
Tak, ja wiem, że to nie są oficjalne zadania, są nieme zadania, ale tak czy siak są wykonywane. Dariusz Matecki razem z Magdaleną Filiks wylądowali w Sejmie. Hejter ze Szczecina, który jest działaczem i kandydatem suwerennej Polski, trafia do Sejmu. Czy ludzie naprawdę nie widzą, co robią? Matecki tak naprawdę jest zbrojnym ramieniem Ziobry. Matecki mówi to, co Ziobro myśli, ale mimo wszystko Zbyszek boi się to powiedzieć. Można by w sumie gratulować panu Mateckiemu, że dostał mandat poselski. Ale czy hejter, który sam się do tego przyznaje, zasługuje na głos Polaków?
Czy jestem hejterem? W pewnych sytuacjach przyznam się, że tak.
Radny Matecki zasłynął ujawnieniem afery pedofilskiej, po której doszło do jednej z największych tragedii 8 ostatnich lat. Samobójstwo popełnił nieletni syn pani Magdaleny Filiks, tak posłanki Magdaleny Filiks ze Szczecina, a ona sama przeszła piekło, którego nikomu nie wolno nawet sugerować. Matecki nie tylko doprowadził do tragedii osobistej pani poseł Filiks, on także jawnie nawoływał do śmierci Donalda Tuska, Ewy Kopacz, czy nawet bezcześcił pamięć tragicznie zamordowanego prezydenta Gdańska, pana Adamowicza. Mimo iż hejter ze Szczecina twierdzi, że nie brał udziału w całej tej tragedii, to jego wpisy w mediach społecznościowych przeczą tym tezom. Przed wyborami miał potężny parasol ochronny, który przywoził mu osobiście w trakcie kampanii minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro.
Więc miejsce 6 gorąco polecam wszystkim mieszkańcom.
Nie tylko, bo także Patryk Jaki, druga prawa ręka Ziobry, pojawiał się w kampanii Mateckiego. Jako kandydat suwerennej Polski w obecnych wyborach odgrywał on bardzo znaczącą rolę, nie tylko w kampanii wyborczej, ale także w kampanii nienawiści. Kiedy przeanalizujemy byłych i obecnych posłów partii Ziobry, to ukazuje się nam jeden, jeden, jedyny model działania. Nienawiść i stawianie ludzi przeciwko sobie. Ci ludzie prowadzą swoją politykę w kierunku nienawiści do Tuska, imigrantów, LGBT, ale także, co gorsza, prowadzą ją w kierunku lokalnych konkurentów politycznych. Język polski, słuchajcie, ma dużo słów zamiennych, ma dużo wyrazów bliskoznacznych. Natomiast kandydat suwerennej Polski nazywa kogoś wrogiem Polski, przeciwnikiem lub niszczycielem, to jasno widać, że jego życie i kampania są nacechowane negatywnymi emocjami. Po drugiej stronie staje skrzywdzona przez hejtera kobieta, która niedawno straciła syna. Mimo wielkiej tragedii, która ją dotknęła, kobieta kierowana chęcią działania i rozliczenia nie tylko tej afery, ale także wszystkich afer, które stoją za suwerenną Polską, Ziobrą i Mateckim, walczy o każdy głos w nierównej kampanii. Kampania, którą prowadzi pani posłanka Filiks, jest bardzo nierówna. Nie tylko ze względów finansowych. Ona jest także nierówna, gdyż pani poseł psychicznie jest wyeksploatowana, a tragedia minionych miesięcy nadal jest jej żywa w jej emocjach. Do tego Matecki wykorzystuje ministra sprawiedliwości, rozdając czeki bez pokrycia, czy produkując setki, ale to setki filmików reklamowych mających na celu wyczyścić szambo, które on sam wylał na polską scenę polityczną. Tutaj małe zastrzeżenie. Prokurator w Szczecinie prowadzi sprawę mającą na celu wyjaśnić, kto przyczynił się do ujawnienia danych, wrażliwych danych syna pani Filiks. Niestety, do kiedy ten organ jest kierowany przez kolegę Mateckiego, nie można spodziewać się rzetelnej oceny sytuacji. Co ważniejsze, od lutego 2023 roku, kiedy tragedia miała miejsce, Matecki, mimo iż jest na liście osób do przesłuchania, nie stanął przed prokuratorem nawet jako osoba składająca zeznania. Nie wspomnę już tutaj o funkcjonariuszach TVP, lokalnego szczecińskiego, jak i ogólnego polskiego, którzy też powinni być przesłuchani. Ale do kiedy Ziobro kieruje tą instytucją, nie mamy na co liczyć. Jest takie powiedzenie, nadzieja żyje w narodzie. To stare powiedzenie w Szczecinie nie do końca spełniło się. Dlaczego? Dlatego, że posłanka Filiks, mimo iż jest cenniejszym nabytkiem dla regionu, zdobywając 40 tysięcy głosów wyborców, co przekroczyło jej oczekiwania, to niestety naród Szczecina i tego regionu dał 15 tysięcy, prawie 15 tysięcy głosów hejterowi ze Szczecina, który od dzisiaj będzie hejterem w Sejmie. Moim zdaniem Matecki dostał o 15 tysięcy głosów za dużo. Ale może kiedyś dostanie 3 głosy w niezależnym sądzie karnym, który wyda jednoznaczny, jednogłośny wyrok, Matecki jest winny. Oczywiście jak zawsze na koniec, ja mogę się mylić, wy możecie mieć inne zdanie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Za każdy komentarz, suba lub lajka już dzisiaj jestem wam bardzo wdzięczny. Dzięki i do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć wam.